Hej, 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 siemano, witajcie z tej strony Kuba z kanału T V P YouTube, a to... Yy, no właśnie, trzeci odcinek z naszej serii w Telenewsów, w której gadamy sobie o moim kanale. Yy, tak dzisiaj tak ostro trzeba zacząć. Mamy wtoreczek. Ta, więc z tej okazji, że dawno Telenewsa nie było, to dzisiaj wtorek, ładnie, kurczę, nie wiem, e, dwudziestego czwartego maja, niedługo moje urodziny, ale fajnie. E, słuchajcie, e, oczywiście tradycyjnie mam karteczkę, patrzę sobie, e, jak sprawa wygląda. E, przede wszystkim to mamy już piętnaście subów, jej, ale fajnie. Nasza grupa się coraz bardziej powiększa. Wyświetlenia kanału to jest jakieś pięćset. No, y, liczba wyświetleń y, odcinków każdego filmiku jest zbliżona mniej więcej y, do ilości subskrypcji na kanale, więc nie jest tak źle. Słuchajcie, y, co do kolejnych y, spraw, to myślę, że serię, bo to interesuje każdego najbardziej. Y, oczywiście na razie próbujemy kończyć y, Wiedźmin... Y, o Jezu, się wydałem. Na razie próbujemy kończyć Medal of Honor Pacific Assault. Jak skończymy, to zobaczymy. Być może będzie Wiedźmin, ale tego nie obiecuję. Zobaczymy. Chciałbym też w przyszłości, myślę, jakiegoś multiplayera z kimś nagrać. Jak to wyjdzie, to też się okaże. Zobaczymy. Jak nie, to cholera wie, może jakiś Hearthstone, czy coś w tym stylu. Też się można fajnie pobawić w tym. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Tam takich rzeczy to się przewidzieć nie da, prawda? Już różne rzeczy można ten, ale... Z rzeczy, które mam na karteczce... Co ja tu miałem wam jeszcze gadać? Aha, seria Unturned, ale fajnie, straciłem wszystkie rzeczy. Ale z tego, co widzieliście już, mamy mniej więcej nowy ekwipunek, więc tutaj nie ma jakiegoś stracha większego. Będziemy sobie po prostu dalej rozbudowywać tą chatę. Nie będzie żadnego restartu serii. Jeśli chodzi dalej o Medal of Honor, to jesteśmy już tam połowa, nawet trochę dalej może. Kolejną misję zaczynamy sobie w kolejnym odcinku, więc nie będzie również źle.
Aha, i kwestia e, topek, bo ten kto wie, to ostatnio się pojawiła u mnie nowa seria, z której już się pojawił jeden filmik. Pojawiło się top dziesięć najtrudniejszych gier na świecie. I myślę, że takie topki będziemy sobie robić dalej. Ja już mam oczywiście ustawioną mniej więcej listę do top najlepszych soundtracków z gier, więc myślę, że ta lista również wam się spodoba. I jakoś przez to przebrniemy. Kolejne jakie będą, to już nie wiem. Zobaczymy, może wpadnę na coś ciekawego, na jakiś ciekawy pomysł. Jak nie, to już cóż. No wyjdzie wszystko w praniu. Nie chcę na razie wam nic obiecywać, bo to nigdy nie jest nic pewnego. Ten telenews to też tak pojawił się dość spontanicznie, bo z tego co wyliczyłem, to ostatni, kurczę, był już z dwa tygodnie temu chyba. Więc wszystko generalnie, jak was informowałem, to było albo w opisie pod filmami, albo nie wiem, w trakcie odcinka, chociaż zazwyczaj w trakcie odcinka to mi się jakoś szczególnie nie chce gadać o innych seriach. Generalnie skupiam się na grze. No tak jak Unturned, to ewentualnie tam mogłem coś więcej gadać. Bo, bo ten, kto oglądał ten mój krótki maratonik czterech odcinków, które nagrywałem po sobie, no to tam byłem dość rozgadany. Ale cóż, tak po prostu czasem bywa, a czasami nie, więc tego się nie da przewidzieć. Też raz gardło mnie trochę bolało, to pamiętam, że mniej gadałem. Generalnie teraz już jestem spokojnie zdrowy, fajne słoneczko jest. Więc e, chęci do nagrywania są spore. No i cóż, to by było na tyle. Więc zakończmy w tradycyjny sposób, mówiąc, że był z wami Kuba, a wy byliście na kanale T V P YouTube.